Dawaj, no!
Nie.
Refile.
LOL.
Dobra. Zorałem zielony. Logłeś czy dodałeś?
Jezu, mam styl, bo cię sknokuję tam.
Masz
Kurwa, no jakbyś miał mikro, to bym nie musiał tracić pereł.
No i teraz go zawiesiło na schodach. Fajnie, nie?
ty. Ej, ty.
Fajnie. O malaki czy ja?
On.
Jest, nie wiem. On.
O, to dobrze. Już się obsrałem.
Mam 600 na 1550.
I ma szczęście, bo go teraz dropnie, się założę. A nie wiem, go klepnąć już.
Nie? Ej, mnie?
Zamknij mordy, mam styl, bo
Tak.
Tak.
cię przerywa.
Mam kapułę. Mam kapułę teraz.
Jakie kordy?
Mam kapułę, serio.
Tak, chodź.
Kordy!
Fajnie się było wbijać do Kuba, nie?
Mam kapułę, serio, typie, serio.
No to powiedz kurde,
No i na raty jestem w środku w jakiejś jaskini, typie, tak mi nie pomożesz.
A tak to inna sprawa.
Było bawić, kurwa, w kreta.
A jak ty się tam znalazłeś?
Klepią mnie, fuck, kapuła.
Jeszcze jeden, Jezu.
Dobra.
Mam styl, kurde.
Sorry, nie mam.
Mam kapułę, serio.
Majki na broni, flagi nie ma. Idiot.
Tylko z jedną perełką poszedłeś? Ja trzy zawsze noszę.
Tak się tylko bluje.
Serio. Serio! Ja pierdzielę, nie wierzę. 10 typa gdzieś tu jest mniej więcej. 10 mnie klepią. Mam kapułę, nie dam rady sobie, serio. Może się coś poliżę tylko. Ale źrom, lol. Sypnął, sypnął! Sypnął!
Nie mogę napisać.
30 refów mam z typa.
Lajka mi punta!
No!
Patrz!
Ej, to pomóżcie mu.
No to
Daj mi tego refila.
Sypie mi te.
jakby mi podał kordy, to może bym mu pomógł, co?
Jak jest daj kordy?
No nie mam koksów już.
No to my się tam wbijemy.
No nie wbijesz się w 10 czy w 20 typa, nie?
Nie to na to Boże.
No to będzie beka. Serwer.
A perełki z niego masz?
Typie, mam perełki.
A za chwilę Jankę halo?
Kurde.
Kurde.
Jankes, jeszcze może ktoś do poliże.
Weź sobie. Zlaguj sobie jakoś internet albo coś.
Właśnie.
I powiedz, że...
Coś chyba dostał.
Sorałem! Chyba! Jestem Bogiem, chłopaki!
Nie, nie.
A ty z kim się bijesz w ogóle?
Lipą.
Nie ma lipy, Jankę.
S.
Nie ma lipy, ja zoram. Jankes jest królem. O!
Masz tak pereł.
Co? Widzisz?
Ale jeszcze nie wiem.
Tepnęliśmy się i zabiłeś się znowu.
Jestem! Nie!
Ej.
Zorałem! Nie wierzę! Zorałem. Zoram. Tylko laga mam chyba. No, laga mam. Dobra, ale oram.
Perełki rzucaj te, co złapałeś.
LOL, zoram im! Jakie gówno! Jezu Chryste.
Jankę zaraz tak pereł. Ile perełek?
LOL. Kurde, knoka. Kurde, jeden typor jeszcze jest. Fuck.
No dobra, to pereł. No rzuć pereł.
Ostatnią perłę mam, typie. Dwie perły już za mną rzucił.
No to No to idź na górę, no to tam.
70 na 1800. Tak ktoś radę? No właśnie, no właśnie.
Lol. Ej, kto jest? Elwires w spawnie.
Mam pomysł, dobrą perłę rzucę.
Elwires. Tak, ja se na awku kopię, rozluzowane gacie.
Kurde, źle, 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 źle. Ostatnia perła mi została. Wszyscy typy są już koło mnie. Uff, nie mogę jej skopać, nie mogę jej skopać, nie mogę jej skopać. O! Poszła gdzieś. Nie wiem gdzie, ale leci.
Kobluj się może.
Serio? Serio? Rzuciłem perłę i jakieś i ty typa są, nie? Ale kobluję się do góry teraz.
Ale jakiś koksy chwilę.
Nie.
Jak jest... Weź się tak wykobluj tak do 400 poziomu.
Perłę rzucił, perłę rzucił. Mam kaplo. O fuck!
Ale jakie...
Serce! Bu! Sypłem!
Dawaj.
Fuck!
Od Przemka takiego free killa, nie wiem.
Kurde, 30 refów, nie? Fuck. Mogłem szybciej te perły rzucać gdzieś tam.